I wytrzyj se nimi twarz. Jakbyś płakała tak wczuta, zrobiłbym to jeszcze raz. Duży diesel w środku lasu, to pewnie ona i ja. Bije brawo jak jej mówię, że nie wiem czy ja to ja. Ej. Szukam dupy do chorych eksperymentów. Szukam typów do napadu na bank. Wrogowie od dzisiaj wracają bez zębów. Te wszystkie damy od dziś wracają bez szat. Nigdy nie byłem sam, bo nigdy nie byłem kurwą. Nie lubię wybaczać tym, co nie chcemy ich znać. Czarny Mercedes pod hotelem i czerwone szpilki młodej dziwki. Na oczach bar, piękny syf. Weź te pieniądze i wytrzyj se nimi twarz. Jakbyś płakała tak wczuta, zrobiłbym to jeszcze raz. Duży diesel w środku lasu, to pewnie ona i ja. Bije brawo jak jej mówię, że nie wiem czy ja to ja. Weź te pieniądze i wytrzyj se nimi twarz. Jakbyś płakała tak wczuta, zrobiłbym to jeszcze raz. Duży diesel w środku lasu, to pewnie ona i ja. Bije brawo jak jej mówię, że nie wiem czy ja to ja.